Nie wiedziałem, że tak szybko kamera się może włączyć. Tak z rana chciałbym wam powiedzieć, kochani, że musimy myśleć pozytywnie. Nie dajmy się zwariować i dziękuję wam za różnego rodzaju opinie, które piszecie na stronę artur myślnik prezydent kropka p l. Celowo zrobiłem taki arkusz zgłoszeniowy w zakładce kontakty, żebyście mogli gdzie napisać, ponieważ możemy wszystko robić tylko wyłącznie wirtualnie, tak jak nakazali nam rządzący w tej Polsce. I o to was proszę, piszcie do mnie ponownie. Co o tym myślicie? O tym, że chcę startować w Tucznie koło Wałcza na burmistrza. Jest to teraz taki czas akurat, że raz, że jest ciężko, drugie, że go odwołali i na pewno jakaś menda partyjna się tam przyplącze, a po co tracić kogoś, kto może zrobić dla tego regionu naprawdę dobrą sprawę. Zróbmy razem dobrą sprawę w Tucznie, tak żeby ludzie się rozwijali i żeby mieli lżej. To jest mój cel. Mam pewne pomysły i wdrożę go w programie, który opiszę na stronie artur myślnik glowacki kropka p l i artur myślnik prezydent kropka p l. Póki co możecie do mnie pisać es em esy na telefon na przykład plus czterdzieści osiem sześćset sześćdziesiąt jeden zero trzy i cztery ósemki. Dziękuję.